Polski klub z niemieckiej Bundesligi do odbudowy w trybie kariery. Jeżeli szukacie fajnego klubu do kariery w F C dwadzieścia sześć, to polecam wam Wolfsburg. Warto rozpocząć karierę dwudziestego października, bo wtedy Wilki znajdują się tuż nad strefą spadkową, mając pięć punktów po siedmiu kolejkach. Po pierwsze, w klubie znajdziemy aż czterech Polaków. Dwóch bramkarzy, Kamila Grabarę i Jakuba Zielińskiego oraz dwóch wypożyczonych pomocników, Eryka Grzywacza i Jakuba Kamińskiego. Każdy z nich ma fajny potencjał. Po drugie, klub ma piękny, licencjonowany stadion w zielonym kolorze i aż cztery stroje do wyboru. Po trzecie, to fajny klub do odbudowy, bo w dwa tysiące dziewiątym roku jedyny raz zdobyli Mistrzostwo Niemiec i trzy razy grali w Lidze Mistrzów. Ostatni raz w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ale od tego czasu zajmują miejsca w dolnej części tabeli. Na trenera do Wolfsburga proponuję Glasnera z Crystal Palace, bo Austriak trenował Wilki w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Na starcie mają czterdzieści milionów na transfery. Napisz w komentarzu, jakim klubem obecnie grasz karierę.